Halo, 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 ty. Halo, halo. Ty, nie, jest w audio. <laughs> Wiem, że mnie chujowo słychać, poczekaj. Halo, halo. O, teraz chyba. Halo, halo. O! O! Dobra, ty. Dzisiaj wyjątek. Liga będzie tylko. Czuję się jak gówno, kurwa, po tym treningu dzisiaj. Dobra, lecimy z ligą. <laughs> Myślałem, że żartujesz z tą ligą? Że ja żartuję z tą ligą? No nie, no. Już jest w tytule, jest kategoria, kurwa, to jak masz żartować? No Dariusa gram, tak? Kurwa, Darius Counter Pick. Na szybko sprawdzę. Kledem zagramy. Obyś cały czas się wypierdalał. <laughs> Dobra, zobaczymy, nie? Oby nie. Tak mi łapy bolą mi, jak ja mam grać? No. Gdzie ten Kled skacze mi? Dobra, łatwo. To za kurwa no. Dobra, to winek już jest.
Are you sure about that?
Proszę! A! Blisko metką mnie zgankowało. Na mida coś poddymić może? Może. Tu. O kurwa. Może poddymił. Też zmarnował. O kurwa. Idę zaraz w Paladinsy, kurwiłem się. A! Nic tak kurwa nie boli, jak nie wziąłem skanu. O kurwa. No. <laughs> Ja pierdolę, jak OP jest ten Kled teraz. Tysia coś gadała, hejterka.
To masz hejterów?
Mam hejterów.
O kurwa.
Jeden hejter to Tysia. Nie wiem, po nowe kiksy dzisiaj z ojcem pojechałem. Już mam takie dwuletnie rozjebane z dziurami. To nie wiem, aż zacząłem mieć wyrzuty sumienia, że te buty mi się podobały, kurwa. Zaczął mi gadać, że o, bo to białe te buty, to się upierdolam szybko i tak dalej, czy na pewno je chcę. Taki zawiedziony, kurwa. Potem jeszcze się okazało, bo on chciał jakąś promocję, na jakąś promocję się załapać. Tam było minus 20%, to okazało, że to było tylko na Nike i na coś tam jeszcze. I jeszcze bardziej się wkurwił. O kurwa. Nie wiem, mnie zbejtowali.
Nie wiem, niewygodnie mi się siedzi, kurwa. Zaraz wyłączam streama. Bez kitu.
Powiem do dupy. Ty, jest Open Nexus. Proszę! Idź! Proszę! Dobra.
Ja pierd...
Nie wiem, no. Mnie tak suszy.
Napij się czegoś.
<chuckles> Wypiłem już chyba 5 litrów wody.
<laughs> Ja pierdolę, co?
Ile jest dozwolona ten ilość?
Nie wiem, kurwa.
Śmiertelna dawka.
<laughs> Śmiertelną już sprawdzam, kurwa.
Ty.
No.
6 litrów?
O kurwa, dobra, nie pij jednak. Dobra, to obejrzymy. O kurwa, spoiler! Ja, bo ja zmieniam scenę na jedynce. O, wow.
A what? Jest.
Bambi in the life albo IRL, kurwa.
A ta, dobra.
Pierdolę, to już tyle razy słyszałem, że... Nie wiem, co to za widz. Nie wiem. Ja pierdolę, już wiem dlaczego. Rozpoznać piosenkę puszczoną od tyłu?
No to w sumie możesz puścić.
Ojo, amerykańskie teledyski.
A nie, no.
Ja od Young Igi, a nie.
O.
Od 16 szpaku.
Ty no. To ten, to nie.
<laughs>
<chuckles>
Guzior.
Guzior fala, o.
Fala, fala, tak.
A dobra, no.
Fale jak... Kojarzę, kto to był?
Tymek.
Zapomniałem właśnie.
Tymek?
Tak mnie wkurwia Tymek.
Emil?
Satan, znaczy Rayman. <chuckles>
Young Multi!
Multiplecak. Mi się przypomniało, było kiedyś coś takiego, takie teorie, bo jak multidiamenty z Bedoesem było puszczone od tyłu i jakaś baba analizowała w tym tekście od tyłu <laughs> jakieś kurwa rzeczy. Ja to mogę puścić potem, to było tak zajebiście śmieszne. Co to za stoliczek z chemią? No masz rację, to jest stoliczek z chemią, no mam to swoje rzeczy, no. <laughs> Jakieś białeczko, kurwa, karbo, no tak, no. <laughs> No jest, kurwa, stoi. To będzie o 21? O 23, o 21 będzie koniec streama. <laughs> To przyjdziesz o 21? <laughs> Dobra, jak chcesz. O.
Jestem.
Dobra, odpalaj CS-a. O, ale mam skinki nowe, ty. A ty kurwa, teraz strzelasz. A, bloczysz mnie! <laughs> Chuju.
Wiem.
I mam pozdrowić widzów z YouTube'a?
Pozdrawiam.
Dobra, super. Nie wstawię tego.
Proszę.
A! Bombę problem.
Only Deagle?
Co?
Only Deagle?
Czy ładny?
Only Deagle, się pytam.
A on mi. Można, damy im fory. A, tam jest. Kurwa, nie mam pingów włączonych. Za tą gównem. Dostał.
Kurde.
Dostał 72.
A, AWP miał, dobra. Ale debil nie trafił.
Podłożyłem, kurwa, plus 300.
<chuckles> Fajnie. To poszło nie tak.
Może
<chuckles> Dobra.
nie wiem. Dobra.
To siema stream.
<laughs> Nasi siema.
<chuckles>
No.
Bajlanda.
Dzięki, do następnego soboty. A jak nie do następnego soboty, to do jeszcze <laughs> następnego soboty. <laughs> Zależy jak będzie, nie? W następną. Dzięki, elo.